Witajcie w naszej kuchni. Zachęcam Was do przygotowania rewelacyjnego chłodnika z buraczków. Jest to świetny pomysł na lekki obiad. Na początku gotuję jajka na twardo. Następnie ugotowane i przestudzone buraki obieram ze skórki, a potem ścieram je na tarce o grubych oczkach. Świeżego ogórka kroję w dość drobną kosteczkę i dodaję do startych buraków. Szczypiorek siekam drobno i również dodaję do pozostałych warzyw. Do tego wlewam siadłe mleko lub maślankę i doprawiam solą, a także pieprzem. Nasz chłodnik nabierze bardzo ładnego różowego koloru od startych buraków. Następnie przekładam wszystko do miseczki i z wierzchu dekoruję pokrojonym w ćwiartki jajkiem. Możecie również dodatkowo posypać całość świeżym szczypiorkiem. Życzę Wam smacznego, a po więcej smakowitych przepisów zapraszam na nasz kanał na YouTubie.